Cześć, witam Was serdecznie w ten piękny piątek, śnieżno-biały piątek. Cieszę się bardzo z tego, co widzicie za oknem, ponieważ w końcu moje dzieci mogą doznać tego, czego my doznawaliśmy jako właśnie dzieci. W końcu mogą zobaczyć ten biały puch. Jest naprawdę rewelacyjnie. Cieszę się z tego, że mogą pojeździć na sankach i mój syn wie, co to jest bałwan. Ok, w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie troszkę luźniej na temat przede wszystkim tego, jakie macie pytania odnośnie reklamy PPC. Kiedy taką reklamę warto stosować? Odpowiem na kilka ważnych pytań, które się bardzo często przewijają u mnie na skrzynce mailowej od Was, tak żebyście mieli świadomość tego, jak taką reklamę ustawiać, jak taka reklama działa, kiedy powinniśmy ją stosować i tak dalej. Będzie naprawdę wiele różnych ciekawostek z tego tematu. Ale okej, zanim do tego przejdziemy, to chciałbym Wam powiedzieć jeszcze o kilku kwestiach. Przede wszystkim kwestia numer jeden to jest arkusz, który dla Was stworzyłem, ten walentynkowy ze słowami kluczowymi na walentynki, z wykresem, który pokazuje, jak bardzo ta fraza Valentine's Gift czy Valentine's Book jest, jak bardzo jest teraz często wyszukiwana już na ten moment, a mamy połowę stycznia. To tak, żebyście mieli świadomość tego, jak bardzo e-commerce się rozrasta. Po drugie, zrobiłem dla Was kolejny arkusz, który również macie do pobrania pod tym filmem, w opisie tego filmu, i jest to arkusz z przydatnymi narzędziami, stronami, programami do publikowania na Amazon KDP. Jest ich tam około 36 i plus do tego macie jeszcze około 30 serwisów POD, czyli Print on Demand, które działają na takiej samej zasadzie jak Amazon KDP, czyli wysyłamy tam jakiś projekt i umieszczają go czy to na koszulce, czy to na kubku, czy to na długopisie, czy na czapce, czy gdziekolwiek indziej. Są różnego rodzaju tego serwisy, jest ich naprawdę mnóstwo, dlatego postanowiłem zrobić taki research dla Was i wybrałem takie, które wydają mi się najbardziej popularne, takie, na których można w Polsce zacząć zarabiać bez najmniejszego problemu. Wszystko to po to, żebyście mieli też możliwość zdywersyfikowania trochę tych swoich dochodów, nie tylko czerpać te dochody z Amazona KDP, ale warto zainteresować się również innymi. To jest taki bonus, jeśli chodzi o te narzędzia i strony, to cały arkusz wygląda tak, że po lewej stronie macie nazwę danego narzędzia, danej strony, macie opis, czyli co na tej stronie się znajduje, co dzięki temu narzędziu możecie zrobić. No i po prawej stronie macie do tego narzędzia po prostu link. Także zachęcam do pobrania sobie, bo wiele osób pyta właśnie, jakich ja narzędzi używam, wiele osób pyta, co możemy użyć w zamian za jakieś płatne oprogramowanie. Tutaj wszystko macie jak na dłoni, także jeżeli jesteś osobą początkującą, a nawet jeżeli nie, nawet jeżeli już publikujesz na KDP, to warto mieć taki skrypt gdzieś pod ręką. Dobrze, i w tym skrypcie macie również linki do stron takich jak Creative Fabrica, jak do programu Helium 10, jak również do programu BookBolt. Nie wiem, czy znacie ten program, czy nie. Postaram się go zaraz Wam tak w krótkich słowach przybliżyć, pokazać może na ekranie mojego komputera, chociaż nie zamierzałem tego robić. Natomiast dlaczego o tym wspominam? Ponieważ na Creative Fabrica odnowiłem jakby dla Was zniżki i macie znowu minus 20%, jeżeli skorzystacie z linku, który tam jest. Na Helium 10 macie również zniżki 10% przez cały okres, jeżeli chcielibyście kontynuować subskrypcję, albo 50% zniżki na pierwszy miesiąc i tam też to jest zawarte. Kod to jest SWS, czyli skuteczny w sieci. I odnośnie właśnie BookBolta, to również tutaj mam dla Was fajną informację, ponieważ też mam dla Was zniżkę 20% na plan subskrypcyjny tego programu. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to serdecznie zapraszam. Jak wygląda ten BookBolt i do czego on służy? Przejdźmy sobie może na ekran na chwilę mojego komputera, to Wam wytłumaczę i zaraz po tym przejdziemy sobie już do omawiania różnych kwestii związanych z PPC na Amazon KDP. Ok. I strona wygląda właśnie tak, jak widzicie. Jeżeli wykupicie sobie subskrypcję, to właśnie w ten sposób to będzie wyglądać, czyli po zalogowaniu jesteśmy na members.bookbolt.io. Bookbolt.io to jest strona docelowa. I jest to program do obsługi KDP tak naprawdę. Ja ten program oczywiście od nich dostałem do użytkowania, natomiast pomyślałem tutaj przede wszystkim o Was, jeżeli byście chcieli korzystać z takiego programu, to ta zniżka jest dla Was, raczej nie dla mnie, ponieważ ja korzystam z Helium, jeżeli w ogóle korzystam. I tak, w pierwszej zakładce mamy tutaj tutorials, różnego rodzaju krótkie filmiki. Nie oglądałem ich, szczerze Wam powiem, możecie sobie obejrzeć odnośnie wyszukiwania produktów, keywordów i tak dalej. Możecie to sobie znaleźć. W kolejnej zakładce Products możemy sobie szukać keywordy i wyszukiwać to po określonej kategorii, czyli jakieś właśnie notebooki, planery czy kalendarze, czy jakieś muzyczne arkusze. Tutaj możemy sobie szukać takich słów kluczowych, które będą temu odpowiadały. Następnie, co tutaj jeszcze ciekawego mamy? Mamy keywords oczywiście, czyli coś bardzo podobnego do magnetu z Helium 10. Wpisujemy sobie jakieś słowo kluczowe, klikamy search i tutaj za kilkanaście sekund nam się ten wynik pojawi. Mamy określone CPC, czyli koszt za kliknięcie, jeśli chodzi o reklamę PPC. Mamy competition, czyli konkurencyjność tego słowa kluczowego. Najbardziej jakby odpowiadające słowa kluczowe do tego, które wpisaliśmy, mamy tutaj.
Amazon Search Volume, nie wiem, czy to jest Amazona Search Volume, czy to jest dalej z wyszukiwarki, raczej z wyszukiwarki. Google Search Volume, nie wydaje mi się, żeby te akurat tutaj informacje były jakoś mocno wiarygodne. Nie wiem, dlaczego BookBolt tutaj określił sobie Search Volume Amazona. Podejrzewam, że nie mają do tego dostępu, natomiast ok. Google Search Volume 165 tysięcy, Amazona 30 tysięcy. Ok. No, takie różne podstawowe dane, jeśli chodzi o słowa kluczowe, tutaj macie. Was będzie interesowała na pewno cena, więc przejdźmy sobie może do tego, ile to kosztuje, ile to kosztuje po zniżce. Dobra, wejdźmy sobie na BookBolt, BookBolt.io. Mamy zakładkę Pricing. I teraz tak, na miesiąc 10 dolarów. Tutaj po zniżce oczywiście będziecie mieli około 8 i wersja Pro na miesiąc 20 dolarów. Tu mamy i tu, i tutaj mamy 3 dni bezpłatnej wersji i to, czym te się wersje różnią, to to, że tutaj w wersji Pro mamy Puzzle Creation Software Include, czyli mamy taki jakby generator różnego rodzaju tych właśnie puzli, które bardzo często wydajecie na KDP. I to jeśli chodzi o opłaty miesięczne. Jeżeli byście się zdecydowali uiścić od razu opłatę roczną, to to jest 90 dolarów minus 20%, to jest 200 dolarów minus 20%, czyli w tym przypadku minus 20% to będzie jakieś 18 dolarów mniej. Tutaj mamy 200 dolarów minus 20% to jest jakieś 40 dolarów mniej. Więc czy chcecie, zapraszam serdecznie, jeżeli nie macie jakiegoś innego programu, a chcecie sobie potestować 3 dni za darmo, możecie sobie to uruchomić i zobaczyć, czy będzie Wam się program podobał. Dobra, przechodzimy sobie do głównego tematu, czyli do PPC i teraz sobie porozmawiamy troszkę właśnie na temat reklamy na Amazon KDP. Ok, zaczynając może od tego, kiedy w ogóle warto taką reklamę PPC uruchomić, bo to jest chyba kluczowe pytanie, które zadajecie mi najczęściej, czyli wysyłacie mi jakiś swój produkt i pytacie się, czy do tego powinienem, czy powinnam uruchomić reklamę PPC, żeby go sprzedać. Ja wtedy najczęściej odpowiadam Wam w ten sposób, że reklamę PPC uruchamiamy tylko i wyłącznie w momencie, kiedy nasz produkt dostał już informację zwrotną z rynku, czyli prosto rzecz ujmując, jest już jakaś sprzedaż i ten ranking BSR ruszył w dół. Dlaczego? Ponieważ my nie wiemy tak naprawdę, czy produkt, który chcemy reklamować, on się przyjmie.
Jeżeli on się przyjmie organicznie, to w tym momencie reklama PPC tylko i wyłącznie podbije jego sprzedaż i tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Natomiast jeżeli on się organicznie nie przyjął przez miesiąc, dwa, trzy miesiące, to nie uruchamiajmy dla niego PPC, ponieważ stracimy tylko pieniądze. Co z tego, że ten produkt będzie się wyświetlał poprzez reklamę gdzieś tam wyżej w wynikach wyszukiwania, czy nawet przez PPC Product Targeting będzie on wyświetlony gdzieś na ASINie produktu, który się dobrze sprzedaje, to i tak nikt go nie kupi, ponieważ on nie dostał feedbacku z rynku, więc coś tutaj jest nie tak, coś jest do poprawy. Najpierw polecam Wam to poprawić w tym produkcie. Jeżeli nie wiecie co, to śmiało możecie do mnie podesłać maila z linkiem do tego produktu, wysłać mi screena ze słowami kluczowymi i tak dalej. Ja Wam pomogę i ja dla Was to zweryfikuję, dlaczego ten produkt nie, w cudzysłowie, zassał. Ponieważ jeżeli on nie zassie organicznie, to nie ma sensu ładować pieniądze w PPC, bo tutaj sprzedaż może być poprzez reklamę, owszem, natomiast jeżeli wyłączymy tą reklamę, to sprzedaży w dalszym ciągu organicznej nie będzie. Dlatego to jest kluczowa kwestia. Produkt reklamujemy dopiero wtedy, kiedy zaczyna się sprzedaż. I tutaj przykładem jest moja kursantka Iza, która to 29 bodajże grudnia wydała na podstawie kursu KDP Pro Academy produkt bardzo podobny do tego, który pokazuje, jak wykonywać. Zrobiła to po swojemu, zrobiła to naprawdę zajebiście. Bardzo mi się podoba ten produkt. Dogadaliśmy wszystkie szczegóły, popoprawialiśmy co trzeba było, wypuściła i ten produkt zaczął się sprzedawać dosłownie od razu. Od razu i w tym momencie w Wielkiej Brytanii jest tu ranking na poziomie 30 tysięcy po około 2 tygodniach, więc można. I w tym momencie Iza się do mnie zwróciła z pytaniem, czy warto teraz właśnie utworzyć kampanię PPC na ten produkt. I oczywiście tak, w tym momencie warto taką kampanię utworzyć, warto sobie zrobić auto PPC, żeby zebrać te search terms, które ludzie wpisują w wyszukiwarkę Amazona, po których ten produkt zostaje kupiony. I to jest bardzo istotne, jeżeli później planujemy sobie utworzyć kampanię manualną PPC, ponieważ jeżeli już mamy tą odpowiedź z rynku i wiemy, po jakich słowach nasz produkt jest kupowany, to możemy utworzyć kampanię manualną, nie ryzykując tym, że będziemy tracili na tak zwane empty clicks, czyli na te puste kliknięcia w naszą reklamę, które nie powodują konwersji. Także tutaj jest właśnie ten klucz. Produkt zassał, rynek go załapał, rynek ma na niego zapotrzebowanie, wobec tego to zapotrzebowanie musimy w tym momencie wykorzystać i uruchomić reklamę, żeby sprzedaż zwiększyć i to na pewno się stanie. I teraz pytanie. Tutaj kursantka Iza ma sprzedaż przede wszystkim w Wielkiej Brytanii i tam ten produkt jest najwyżej pozycjonowany. Nie ma za to sprzedaży w Stanach. I teraz czy warto kampanię w Stanach Zjednoczonych również tutaj poprowadzić. Rynek anglojęzyczny w Wielkiej Brytanii i w Stanach Zjednoczonych to są bardzo podobne, ale też różne rynki. Dlatego ja tutaj doradziłem Izie, aby taką kampanię w USA uruchomiła testową na niskim budżecie dziennym, tak żeby zobaczyć, czy wyświetlenia tej reklamy, tego produktu w ogóle będą odzwierciedlały się w konwersji tego produktu. Czyli żeby przetestować, czy faktycznie ten rynek również ten produkt przyjmie. Bo jak widzicie, ja bardzo często o tym również mówię w kursie, nawiązuję do tego, że należy badać różne rynki, ponieważ jeżeli my zbadamy rynek pod kątem niszy, pod kątem tego, czy produkt w danym rynku, na rynku w Stanach na przykład się przyjmie, to wcale nie znaczy, że on się również przyjmie w Wielkiej Brytanii i na odwrót. To też nie znaczy, że jeżeli w Stanach się nie przyjmie, to że również nie przyjmie się w Wielkiej Brytanii. Zazwyczaj jest tak, że z jednego rynku mamy więcej sprzedaży niż z jakiegokolwiek innego, prawda? Tak jest. Dlatego warto badać różne rynki i jeżeli szukamy niszy i szukamy słów kluczowych, to warto sobie zrobić research na przynajmniej trzech rynkach, czyli Niemcy, Stany Zjednoczone i Wielka Brytania na przykład, albo jeszcze Kanada. Kanadyjski rynek też się bardzo prężnie rozwija i sprzedaży jest tam coraz więcej, jeżeli zauważyliście to u siebie, ja u siebie tak. Także okej, spinając to taką klemą już jakby w całość, to reklamę PPC stosujemy, kiedy nasz produkt dostał pozytywny feedback z rynku. I to jest tyle. Dobra, teraz przejdźmy do drugiego pytania, które się też bardzo często pojawia. Czy warto stosować bidy na dane słowa kluczowe, które są poniżej tej sugerowanej minimalnej wartości? I tutaj ja również odpowiadam często, że ja tego nie robię. Ja tego nie robię, ponieważ uważam, że jest to po coś, ponieważ tutaj od bida zależy tak naprawdę to, jak często nasza reklama będzie się wyświetlała. Jeżeli my damy większego bida niż konkurencja, czyli zaproponujemy więcej dolarów czy więcej centów za kliknięcie w nasze słowo kluczowe po naszym słowie kluczowym, jeżeli nasz produkt zostanie znaleziony, to jeżeli ktoś kliknie w taką reklamę i my zapłacimy więcej za to kliknięcie, to będziemy wyżej pozycjonowani na listingu wśród innych reklamodawców na to słowo kluczowe, czyli jest większa szansa, że ktoś po prostu przez naszą reklamę kupi nasz produkt. Natomiast jeżeli my będziemy bardzo odbiegać od tej średniej, którą tutaj Amazon nam wytycza na podstawie tego, jak inni sprzedawcy właśnie reklamują swoje produkty, ile oni ile oni przeznaczają na kliknięcie, no to wtedy mimo tego, że będziemy mieli reklamę, to ona nie będzie tak często pokazywana, a jeżeli będzie pokazywana, to gdzieś tam daleko w wynikach wyszukiwania na to słowo kluczowe, czyli tak naprawdę reklama w tym momencie nie spełnia swojego zadania, ponieważ jej zadaniem głównym jest to, żeby pokazać nas jak najwyżej, żeby nowy, świeży produkt, który załapał delikatną sprzedaż, wypromować jeszcze wyżej jak najszybciej. Jeżeli my będziemy tutaj na reklamie mocno, że tak powiem brzydko, dziadować, no to nasz produkt przez tą reklamę i tak nie będzie odnajdywany. Także ja osobiście działam w ten sposób i zalecam, aby między tymi widełkami jednak się poruszać, żeby ta reklama w ogóle miała jakikolwiek sens. I teraz pytanie jest kolejne. Jeżeli tutaj bid na dane słowo kluczowe wynosi na przykład pół dolara, a ja mam marżę na swoim produkcie dolara czy 80 centów, no to pytanie brzmi następująco, czy jest sens tworzyć kampanię na tego typu produkty? I odpowiedź brzmi oczywiście nie. Jeżeli on się nie sprzedał, to raz, a dwa, jeżeli masz marżę na takim poziomie, no to kampania będzie Ci przejadała Twój zysk z tego produktu. Wobec tego nie ma sensu tworzyć kampanii na produkty te najprostsze, te najtańsze, ponieważ to zwyczajnie się nie zwraca. Kampanię tworzymy na produkty tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nam się to opłaca, czyli kiedy mamy odpowiednią marżę na tym produkcie, a marżę mamy odpowiednią wtedy, kiedy nasz produkt jest po prostu dobry, kiedy nasz produkt nie jest produktem takim najprostszym, standardowym, tylko który kosztuje po prostu więcej. Czyli załóżmy, że mamy Activity Book jakiś w kolorze, który kosztuje 13 dolarów na przykład, czy 10 funtów, a za kliknięcie na główne słowo kluczowe, na które chcemy wypozycjonować swój produkt, płacimy te pół dolara, to wtedy jest to sens, ponieważ my z takiego produktu mamy marżę na poziomie powiedzmy 4, 3, 4 dolarów, 4 funtów na czysto, to możemy z tych 4 funtów poświęcić powiedzmy 3-4 kliknięcia i zobaczyć, czy te kliknięcia będą nam konwertowały. Natomiast jeżeli my będziemy mieli marżę na poziomie dolara i poświęcimy 4 kliknięcia, to my dokładamy kolejnego dolara do tej reklamy. Chyba że produkt już naprawdę jest bardzo wysoko organicznie wyrankowany, to wtedy te kliknięcia będą po prostu konwertowały z bardzo niskim akosem. Natomiast jeżeli my testujemy i jeszcze nie wiemy tak naprawdę, czy ten produkt się przyjmie, czy nie, no to uruchamianie kampanii PPC na tego typu produkty niskomarżowe jest po prostu bez sensu. Dlatego to jest ta odpowiedź na pytanie. Kampanię robimy na produkty, które się organicznie przyjęły i na produkty, których marża jest wyższa aniżeli powiedzmy pięciokrotny klik w daną reklamę na to słowo kluczowe. To jest standardowe podejście do kampanii PPC i takie bardzo zdroworozsądkowe. Dlatego wiele osób traci na kampanii PPC, ponieważ promuje produkty, swoje pierwsze produkty, które tak naprawdę zawsze są słabe, zawsze są niedopieszczone, zawsze coś trzeba w nich poprawić, a rzucają się na kampanię PPC z produktem, którego tak naprawdę nie do końca przemyśleli. Także kampanie owszem, ale wszystko z głową i tak zdroworozsądkowo do tego podejście. Ok. Kolejne pytanie to jest o to, czy w raportach Search Terms, czyli w kampanii Auto PPC, po wygenerowaniu takich raportów, powiedzmy po tygodniu, kiedy pojawiają nam się tam numery ASIN, to po pierwsze skąd one się tam biorą, a po drugie, czy na takie numery ASIN możemy targetować swoją reklamę manualną. I teraz tak, po pierwsze odpowiedzmy na to, skąd się tam biorą numery ASIN. One się biorą stąd, że jeżeli ktoś wyszukuje jakiegoś produktu, niech to będzie cookbook, tak, czyli jakaś książka kucharska, wpisuje taką frazę sobie w Amazona, znajduje jakiś produkt, który mu się spodobał z okładki, z tytułu, wchodzi w ten produkt, ale okazuje się, że ten produkt jednak nie spełnił jego oczekiwań, coś tam mu nie pasowało. W podpowiedziach na dole, na listingu tej strony od Amazona widzi, że Amazon proponuje mu, żeby sprawdził jeszcze ten produkt i tym produktem jest właśnie produkt nasz. W tym momencie dzieje się to tak, że algorytm, i tak naprawdę to jest to zapisywane w ciasteczkach, ta ścieżka cała postępowania do jakby końcowego elementu, czyli do zakupu, jest zapisana w ciasteczkach, czyli ostatnią stroną, ostatnim adresem URL, który został zapisany, jest adres ten, który zawierał numer ASIN produktu, przez który doszło do zakupu produktu naszego, czyli jest to zapamiętywane w ten sposób, że nasz produkt został kupiony poprzez ten numer ASIN. Mam nadzieję, że to jest jasne. To jest identyczna sytuacja w momencie, kiedy nasz produkt zostaje kupiony poprzez jakieś słowo kluczowe, czyli ktoś wpisuje słowo kluczowe cookbook, ma naszą książkę, klika w nią i kupuje, czyli ostatnim elementem właśnie w tym pasku wyszukiwania jest adres URL, który zawiera keyword cookbook. I to jest zapisywane i tak to się odbywa, tak właśnie algorytm przekazuje nam w search terms to, po jakim słowie kluczowym czy po jakim numerze ASIN czy ISBN 10 nasz produkt został kupiony. I teraz my możemy wykorzystać takie właśnie search terms do tego, żeby utworzyć na ich podstawie kampanię manualną PPC. Czyli mamy informację zwrotną z rynku, po jakich słowach kluczowych nasz produkt jest kupowany, bądź jakie słowa kluczowe ludzie wpisują w wyszukiwarkę, znajdują nasz produkt, ale go nie kupują. Czyli możemy te słowa, które dla nas nie konwertują, czyli nie dają nam sprzedaży, wrzucić W tak zwane negative keywords, czyli słowa kluczowe, które dla nas nie rankują i nie chcemy, aby nasza kampania manualna pod te słowa kluczowe się wyświetlała, to ich tam nie używamy, natomiast w negative keywords wrzucamy to w kampanię Auto PPC i wtedy wiemy, że nasza kampania nie będzie wyświetlała się, nasza reklama nie będzie się wyświetlała pod tymi słowami kluczowymi, które dla nas po prostu przejadają budżet. W związku z tym mamy więcej pieniędzy na te słowa, które dla nas konwertują. I teraz tak, co z tymi search terms? Jeżeli tam znajduje się numer ASIN, to my możemy na podstawie tego numeru ASIN, jeżeli widzimy, że tam faktycznie jest sprzedaż, możemy utworzyć kampanię tak zwane PPC Product Targeting, czyli uruchamiamy kampanię na konkretny numer ASIN jakiegoś produktu. Czyli jeżeli widzimy, że bardzo dużo sprzedaży pochodzi od tego i tego numeru ASIN, możemy zrobić kampanię PPC Product Targeting na ten numer ASIN i nasz produkt będzie wyświetlał się jako proponowany do zakupu, jako produkt komplementarny, jako produkt zamiennik, jako coś podobnego na listingu tego właśnie produktu. Jest to bardzo skuteczna kampania, ale zarazem droga i raczej polecam ją dla osób, które już troszkę w PPC siedzą. Jest to kampania, która może przynieść naprawdę świetne zyski, ponieważ my wybijamy swój produkt na barkach jakby naszej konkurencji, czyli targetujemy swój produkt na listing naszej konkurencji, więc jeżeli ta konkurencja ma dużo sprzedaży, ma niski BSR, to znaczy, że często ten produkt jest klikany, często jest kupowany. Więc jeżeli ten produkt ma tak duży ruch, no to jest duża szansa na to, że część z tych osób, które wejdą na listing tego produktu, zauważy nasz produkt i dzięki temu dokonają właśnie zakupu tego produktu, mimo tego, że jest on gdzieś tam bardzo, bardzo daleko organicznie w wynikach wyszukiwania na tą frazę kluczową. Więc tutaj jak najbardziej polecam PPC Product Targeting. Jeżeli chodzi o zwykłą kampanię Manual PPC, no to tego numeru ASIN tutaj nie używamy. A dlaczego? Ponieważ jeśli chodzi o Manual PPC, to tutaj przede wszystkim opieramy się na tym, co ludzie chcą, co ludzie wpisują w wyszukiwarkę Amazona, w pasek wyszukiwań Amazona, żeby znaleźć konkretne produkty. Więc wyobraźmy sobie, że ktoś wpisuje numer ASIN. To się nie zdarza. Przede wszystkim to się zdarza wśród nas, czyli wydawców, jeżeli chcemy sobie sprawdzić konkretny produkt. Natomiast wśród osób kupujących jest to wyszukiwanie poprzez frazy kluczowe, więc tutaj raczej kampania manualna po numerze ASIN nam nic nie da. PPC Product Targeting jest właśnie do tego, natomiast Manual PPC jest do słów kluczowych. Dobrze, pytanie kolejne to jak długo mam trzymać kampanię Auto PPC?
I teraz tutaj to zależy, ponieważ jeżeli mamy sprzedaż z Auto PPC i wychodzimy na tej kampanii Auto PPC do przodu, czyli nasz ACOS jest niższy od naszej marży, to znaczy, że możemy taką kampanię trzymać w nieskończoność, tak, dopóki ten ACOS tej marży nie przekroczy. Natomiast jeżeli ta kampania przynosi nam cały czas jakieś nowe słowa kluczowe, które wrzucamy potem do manual PPC, to jakby tutaj nie widzę podstaw do tego, żeby ją wyłączać, ponieważ Amazon się tak szybko zmienia i powstają codziennie nowe nisze, po których nasz produkt może zostać wyszukiwany. Czyli jeżeli mamy taki produkt jak handwriting na przykład, handwriting letters, to dziś jest on wyszukiwany po takiej, po takiej i po takiej frazie kluczowej. I my to wiemy i z tych fraz kluczowych czerpiemy najwięcej sprzedaży przez manual PPC i przez auto PPC. Natomiast może pojawić się w pewnym momencie nisza, która będzie na przykład nawiązywała do jakiegoś święta, więc tutaj on będzie wyszukiwany po słowie kluczowym, na które sami byśmy wcześniej nie wpadli. Więc ja nazywam Auto PPC jako taki sklep ze słowami kluczowymi i to jest, myślę, najbardziej odpowiednie porównanie. Auto PPC raczej nie ma za zadanie sprzedawać jakiejś ogromnej ilości produktów, ale ma nam dostarczać słowa kluczowe, pod którymi ten produkt możemy targetować. I kolejne bardzo ważne pytanie, kolejne bardzo ważne zagadnienie to jest to, jeżeli używacie w kampanii PPC słów kluczowych, czy to w manualnej, czy to te, które się sprawdzają w automatycznej, to zawrzyjcie te słowa kluczowe w swoim listingu. Jest to podstawa. W tytule, w podtytule, w opisie, czy w tych 7 backendowych polach na słowa kluczowe, ponieważ Wasz produkt może się sprzedawać przez kampanię PPC, natomiast jeżeli ją wyłączycie, a nie będziecie mieli zawartych tych słów kluczowych właśnie na swoim listingu, to tej sprzedaży nie będzie, no bo jak? Prawda? Musi to słowo kluczowe być zawarte w Waszym listingu. I to jest chyba jeden z najczęściej właśnie popełnianych błędów przez osoby korzystające z reklam PPC, że mają słowa kluczowe, na które mają sprzedaż, ale mają tą sprzedaż tylko przez reklamę. A chodzi o to, aby dojść do takiego momentu, kiedy to sprzedaż organiczna będzie stanowiła większy odsetek tej sprzedaży naszej ogólnej. Czyli chodzi nam o to, aby przez PPC sprzedawać jak najmniej. Mimo, wiecie, to jest trochę przekorne, natomiast na początku chcemy zastosować PPC po to, żeby sprzedawać więcej produktów, tak, żeby wybić ten produkt, ale w pewnym momencie dochodzimy do punktu, w którym chcemy, aby ten produkt sprzedawał się organicznie. I jeżeli tej sprzedaży organicznej nie ma, a jest ona tylko i wyłącznie dzięki reklamie PPC, no to coś tutaj jest nie tak po prostu. My dążymy do tego, żeby sprzedawać organicznie, bo jest to dla nas bardziej opłacalne. PPC jest to reklama, ale ona kosztuje. Kosztuje, mimo tego, że może niezbyt wiele, natomiast ona dalej kosztuje i obniża naszą marżę całościową na produkcie. Więc dążymy do tego, aby z całej ogólnej puli sprzedaży większa część to po prostu była sprzedaż organiczna. Dobrze by było, jakby z reklamy PPC to było około 30%. Jeżeli jest ta sprzedaż, jest to utrzymane na poziomie około 30%, to jest ok i taką reklamę możemy w dalszym ciągu sobie trzymać. Natomiast jeżeli my mamy 80-90% sprzedaży z PPC, a tylko 10% organicznie, to trzeba się zastanowić tutaj, że nad tym, co jest nie tak z naszym produktem. Ok, to chyba tyle z takich pytań, które bardzo często się przewijają u mnie na skrzynce mailowej i gdzieś tam w wiadomościach prywatnych. Jest ich pewnie jeszcze więcej, natomiast musiałbym do nich jeszcze wrócić i ewentualnie przygotuję dla Was drugą część takiego odcinka na temat PPC. Jeżeli jesteście czymś takim zainteresowani, takim typowym Q&A, to dajcie mi znać w komentarzu pod spodem, zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę i przypominam Wam serdecznie jeszcze o tym, że we wtorek 19 stycznia o godzinie 18 jest premiera kursu drugiej edycji KDP Pro Akademii, o czym jeszcze będę przypominał na YouTubie. Na pewno we wtorek będzie jeszcze film, który szczegółowo będzie pokazywał całą strukturę tego kursu i wszystko, co tam się znajduje, tak żebyście mieli pełen obraz, jeżeli jesteście zainteresowani jego zakupem. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, korzystajcie z tego śniegu, bo to pewnie długo trwać już nie będzie. Na razie, trzymajcie się, cześć!